Dlaczego zaprosiłeś mnie na bal? Czemu by nie? Nie wiem, chyba nie jestem odpowiednia dla ciebie. Wiem, czego chcę i co dla mnie dobre. Hej dziewczyny! Siema, poznaj Agara! A to Michael. A to jest Hunter. Siema, siema ziomki. Elo. No siema. To wy się znacie? Chodziliśmy kiedyś razem do gimby. A, to wszystko wyjaśnię. Dobra, chodźmy do środka. Wow, no nieźle. Chodźcie tu. Niezła impra, co nie? No, bombowa. Chodźcie chłopaki, idziemy po coś do picia. Ale oni są fajni. No nie wiem, dla mnie są trochę podejrzani. Ale o co ci chodzi? Ach, nieważne. Idziemy tańczyć? No pewka! Siema, laski.
O, hej. Zatańczymy? E, nie, dzięki. No nie daj się prosić. Koleś powiedziała nie. Proszę, nie wtrącaj się. No chory. Hej, puszczaj! Ej, ja nie chcę! Nie słyszałeś, co powiedziała? Gościu, o co ci chodzi? Ja wiem, czego ty chcesz. Hej, spokojnie. Wynoś się, zanim po mordzie dostaniesz. Bo co mi, gościu, zrobisz? No i masz po ryju. Hej, przestańcie! Chłopaki bez jaj. Wow, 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 wow. Hunter! Proszę. Proszę, nie rób tego. Chodźmy stąd. Hunter, co się dzieje z tobą? Przepraszam. On chciał mnie zaprosić tylko do tańca. Ale to nie powód, żeby go bić. On cię zmuszał. Hunter. Ja rozumiem, że się przejmujesz. No to żegnamy się, tak? Chyba że chcesz, żebym został na noc. Dziękuję za udany wieczór.